Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na test najnowszej kolekcji Bell z Biedronki. Kolekcja nazywa się Kobalt. Składa się z korektora, cieni w płynie, brokatowego eyelinera oraz tuszu do rzęs. Zapowiada się całkiem ciekawie, także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Makijaż zaczniemy od podkładu. Ja dzisiaj użyję podkładu z tej kolekcji hawajskiej w odcieniu zero jeden. Jak zawsze najpierw nałożę sobie ten podkład palcami, a potem będę go sobie jeszcze wklepywać gąbeczką. Ostatnio byłam chora i dosyć długo nie nagrywałam, więc teraz bardzo się cieszę, że mogę sobie przetestować nową kolekcję Bell z Biedronki. Jestem bardzo ciekawa tych kosmetyków. Nakładam taką niewielką ilość tego podkładu. Nałożę go sobie jeszcze odrobinkę. Doklepię sobie ten podkład jeszcze gąbeczką. I przechodzimy do korektora. Jest to rozświetlająco wygładzający korektor pod oczy. Kosztuje jedenaście czterdzieści dziewięć. Przeczytam Wam, jaki jest opis na stronie Bell tego korektora.
Delikatny korektor, który z powodzeniem można stosować na skórę pod oczami. Ukryje niedoskonałości, pozwoli Ci zatuszować uciążliwe zasinienia, a także zamaskuje drobne zmarszczki. Bell Beauty Concealer zawiera składniki zapewniające efekt soft focus, rozświetlenie okolicy oka oraz optyczne wygładzenie cery. Jego formuła nawilża i uelastycznia skórę. Kremowa formuła idealnie się aplikuje, dzięki czemu praca z produktem jest bardzo łatwa i nie sprawi Ci problemów. Produkt dostępny w jednym kolorze.
Tak wygląda w opakowaniu. W opakowaniu on wygląda na dosyć ciemny. Tak wygląda na palcu. Jest bardzo kremowy. Nie za bardzo lubię korektory w takiej formie, to znaczy w takim opakowaniu. No ale może się okazać, że jest to całkiem fajny korektor, bo ja z reguły bardzo lubię korektory z Bell. Teraz sobie ten korektor doklepię gąbeczką. Ten korektor jest bardzo kremowy. Ładnie stopił się ze skórą. Powiedziałabym, że krycie ma raczej delikatne.
Jeszcze go sobie troszeczkę dołożę. Rzeczywiście on jest rozświetlający. Dołożymy go sobie jeszcze odrobinkę i teraz jeszcze go doklepię gąbeczką, bo krycie on ma bardzo delikatne, ale na skórze wygląda bardzo lekko. Jeszcze tutaj go sobie troszeczkę dołożę w okolicy nosa, bo jestem po chorobie i mam trochę zaczerwienioną tą okolicę, nawet bardziej niż trochę. No zobaczcie, zdecydowanie widać, że jest to korektor rozświetlający. Ładnie wygląda na skórze pod oczami. Nie jest to korektor, który przesusza tą delikatną skórę. Na skórze on już nie jest taki ciemny jak w opakowaniu, bo szczerze mówiąc troszkę się bałam, jak patrzyłam na opakowanie, że on będzie za ciemny, ale na skórze już taki ciemny nie jest. I tak wygląda ten korektor jeszcze nie przypudrowany. Zdecydowanie jest to korektor rozświetlający. Krycie powiedziałabym, że ma raczej delikatne. Nie jest taki ciemny jak w opakowaniu. Ładnie wygląda na skórze pod oczami. Nie jest wysuszający i nie jest to korektor, który zastyga. Użyję pudru z kolekcji kawowej i przypudruję sobie tylko tą okolicę pod oczami, bo będę nakładała produkty kremowe do konturowania. Nakładam taką bardzo niewielką ilość tego pudru. Lubię ten puder, bo on jest wygładzający i bardzo ładnie pachnie. Od razu sobie przypudruję tutaj w okolicy nosa i ust oraz brodę. I zobaczcie, przypudrowałam ten korektor taką bardzo niewielką ilością pudru i dalej widać to takie delikatne rozświetlenie. Szczerze mówiąc, ładnie to wygląda. Ta skóra nie jest taka przesuszona. Do konturowania użyję kosmetyków z kolekcji Winter, czyli z zeszłego roku. One są takie same jak te kosmetyki z kolekcji All Stars. I użyję sobie bronzera. Nałożę go pędzlem Glam Shop T sto trzydzieści cztery. Troszkę go sobie odcisnę. Podoba mi się, jak wygląda ten korektor pod oczami. Ja ostatnio, z racji tego, że jest zima i w ogóle mam bardzo suchą skórę pod oczami, ale już teraz jak jest zima, no to w ogóle ta skóra jest bardzo sucha. A ten korektor bardzo ładnie wygląda. Nie jest on kryjący, więc tutaj tych żyłek, które mam widoczne, nie zakrył. Natomiast nie wygląda sucho, co też jest ważne. Na pewno nie będzie przesuszał tej skóry pod oczami.
On w odczuciu jest taki tłustawy. Tak jak mówię, ja nie przypadam za taką formą podania korektora, jakoś bardziej wolę taki tradycyjny. No ale ładnie wygląda pod oczami, więc można mu to wybaczyć. Troszkę sobie jeszcze nos wykonturuję. Bardzo ładnie pachnie ten bronzer. Tak pomarańczowo, jak taka herbatka zimowa. Niby zapach w kosmetykach nie jest najważniejszy, ale zdecydowanie umila to makijaż. Róż też będzie z kolekcji Winter. Też go sobie odciskam. Z tym różem trzeba uważać, żeby sobie nie stworzyć efektu gorączki. On bardzo ładnie wygląda na skórze, no ale trzeba nakładać go lekką ręką. Lepiej go sobie dołożyć niż przesadzić. On jest dosyć mocno napigmentowany, ja go teraz nakładam naprawdę bardzo minimalną ilość. O dziwo w mojej Biedronce jeszcze ta kolekcja All Stars jest dostępna. Nie patrzyłam, czy wszystkie kosmetyki są, natomiast większość z nich była jeszcze dostępna. Rozświetlacz również będzie z kolekcji Winter i nałożę go palcami. On jest prześliczny. No i znowu jest to ten sam kosmetyk, który jest w kolekcji All Stars, więc jeżeli podobał Wam się ten rozświetlacz, w ogóle te kosmetyki z kolekcji Winter, a nie udało Wam się kupić, no to polujcie na te kosmetyki z kolekcji All Stars, bo są to bardzo fajne produkty. Teraz gąbeczką, którą nakładałam sobie podkład, jeszcze to sobie wszystko doklepię. No i teraz sobie już przypudruję całą twarz tym pudrem z kolekcji kawowej, ale on ładnie pachnie. Zobaczcie, że korektor pod oczami, mimo że troszeczkę go przypudrowałam, on nadal jest taki delikatnie rozświetlający i ta skóra nie wygląda na taką przesuszoną. No ale nie jest to korektor, który zastyga, więc coś za coś. Przechodzimy do makijażu oczu. W kolekcji są dwa metaliczne cienie do powiek w płynie. One kosztują trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Można ich używać samodzielnie jako cieni do powiek oraz jako bazy pod cienie. Tak wyglądają oba odcienie. Tutaj jest numer jeden, a tutaj jest numer dwa.
I tutaj nałożę bliżej wewnętrznego kącika ten odcień numer jeden. Go sobie takim kuleczkowym pędzelkiem delikatnie rozprowadzę. Ładny odcień. Ja miałam te kremowe cienie z tych poprzednich kolekcji i one mi się bardzo podobały. Nałożę go tutaj od razu w wewnętrzny kącik, żeby go rozświetlić. To jest taki odcień różu, takiego różowego złota. Ten cień mi już zastygł tutaj na tej powiece, ale nie zrobił mi takiej nieprzyjemnej skorupki i w ogóle nie czuć go na powiece, więc bardzo fajnie. I tutaj na zewnętrzny kącik nałożę ten ciemniejszy. Postaram się go tak ładnie rozblendować. Chociaż powiem Wam szczerze, że szkoda, że w tej kolekcji jeden z tych cieni nie jest kobaltowy, no bo skoro kolekcja nazywa się Kobalt, no to myślę, że fajnie by było, gdyby chociaż jeden produkt nawiązywał do nazwy, na przykład właśnie cień. Ale ładnie się ten cień rozłożył. Tutaj go spróbuję jeszcze rozblendować. Wezmę taki bardziej puchaty pędzelek, syntetyczny. I go tutaj rozblenduję. No ładnie się rozblendował, zobaczcie. Nie jest to cień, który zastyga tak bardzo szybko, że nie da się go rozblendować. Tutaj go sobie jeszcze troszkę dołożę. Przyjemnie się pracuje z tymi cieniami. Zobaczcie, jak on się ładnie blenduje bez problemu.
I tutaj na brzegach go sobie jeszcze doblenduję. Nie zastyga na taką skorupkę, więc fajnie. Zobaczcie, że tutaj ładnie on się blenduje bez żadnego problemu. Natomiast, tak jak mówię, no wolałabym, żeby jeden z tych cieni był kobaltowy. Tak jak nazwa kolekcji. Tutaj na granicy nałożę sobie troszkę tego jaśniejszego. Palcem je sobie połączę. O, palcem mam wrażenie, że jest mocniejszy efekt. Mhm. I ten jaśniejszy troszeczkę dołożę. Na dolną powiekę nałożę bronzer z kolekcji kawowej. To jest takie duo do konturowania. Ja mam i tak zaczerwienione oczy, więc gdybym nałożyła któryś z tych cieni, to nie wyglądałoby to zbyt dobrze. W kolekcji jest brokatowy eyeliner, on kosztuje jedenaście czterdzieści dziewięć. Tak wygląda w opakowaniu. Na stronie producenta jest informacja, że on ma się nie kruszyć i nie pozostawiać smug ani prześwitów. No ale on jest w takiej przezroczystej bazie, więc prześwity będzie zostawiał. Tak wygląda ten eyeliner na dłoni. On jest w przezroczystej bazie, to są takie srebrno-czarne drobinki. Zostawię go na dłoni, żeby zobaczyć, czy on zastyga. No i spróbuję sobie nim zrobić kreskę. Na stronie producenta jest informacja, że można go też nałożyć na czarny eyeliner. No i myślę, że w tej formie fajnie by wyglądał, ale ja chcę go przetestować, jak on będzie wyglądał jako samodzielny produkt.
Chyba wolałabym, żeby jednak był to czarny eyeliner z takimi drobinkami. No a tak to zdecydowanie prześwity zostawia. Trochę muszę go dokładać, żeby tutaj zrobić tą kreskę, ale błyszczy się ładnie. Muszę go tak sobie, że tak powiem, ciapać, żeby te drobinki zostały. Na pewno lepszy byłby efekt na eyelinerze. Jeśli chcemy zrobić nim delikatny efekt, no to nie ma problemu. Zobaczcie, żeby tutaj był widoczny ten eyeliner, to muszę go po prostu dokładać. Zdecydowanie nie zgodzę się z tym, że on nie pozostawia prześwitów, bo prześwity jak najbardziej są. Troszkę muszę się pobawić, żeby ten błysk był widoczny. Na pewno nie zrobię nim, to znaczy można z nim zrobić precyzyjną kreskę, natomiast yy, raczej na eyelinerze, żeby te drobinki były widoczne. A jak chcemy zrobić po prostu tylko nim kreskę, to trzeba się trochę pobawić. Zobaczcie, że eyeliner mi zastygł. I tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy. W tej kolekcji jest jeszcze czarny tusz do rzęs, kosztuje trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest tusz wydłużająco podkręcający, ale ja tego tuszu nie kupiłam. Podsumowując, uważam, że ta kolekcja jest fajnym uzupełnieniem poprzedniej kolekcji, jeżeli chodzi o korektor. On ma kremową konsystencję, powiedziałabym, że taką trochę tłustą. Daje zdecydowanie efekt rozświetlenia, mimo że przypudrowałam tą strefę pod oczami, to to rozświetlenie było widoczne. Nie jest to korektor zastygający, nie daje uczucia takiego ściągnięcia, ale myślę, że konieczne jest przypudrowanie tego korektora. Metaliczne cienie do powiek są to produkty zastygające, ale nie zastygają tak bardzo szybko, że nie można ich rozblendować.
Ładnie się blendują, nie tworzą nieprzyjemnej skorupy na powiece, mają ładne kolory. One dobrze się sprawdzą zarówno jako samodzielne cienie do powiek, a także jako baza pod cienie. Szkoda, że jeden z nich nie jest w odcieniu kobaltowym, no bo skoro tak nazywa się kolekcja, to fajnie by było, żeby chociaż jeden produkt w tej kolekcji był w takim kolorze. Brokatowy eyeliner ma wygodny, precyzyjny pędzelek. Nie zgodzę się zdecydowanie z opisem producenta, że on nie pozostawia prześwitów, ponieważ jest w przezroczystej bazie i te prześwity pozostawia. Żeby stworzyć taką równą kreskę, to troszkę się trzeba nim pobawić. Myślę, że fajnie by było, gdyby on był po prostu czarny z takimi drobinkami, a już w ogóle super by było, gdyby on był kobaltowy. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. W opisie znajdziecie link do tych produktów. Dajcie proszę znać w komentarzach, co myślicie o tych kosmetykach, czy któryś z nich jakoś szczególnie Wam się spodobał. Jeżeli film Wam się podobał, proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.